Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg? Oto najnowsza pozycja książkowa. Ślady pod Krzyżem Południa. Kto jest autorem? Nasz współbrat, Michalita, ksiądz Zdzisław Urbanik, potocznie znany jako Padre Gino. Charyzmatyczny ksiądz. Wychowywał mnie w Toruniu, ale potem trafił do Argentyny i Paragwaju. I o jego pracy na tym kontynencie mówi ta książka. Niezwykłe, ciekawe historie, inspirująca lektura. Kto poczyta, na pewno poczuje się zaproszony, aby tamte tereny odwiedzić, a przynajmniej wiedzieć, jakim wielkim bogactwem dla świata i Kościoła jest kontynent Ameryki Południowej. Pod Krzyżem Południa można znaleźć ślady Bożej Opatrzności. Zapraszamy do lektury. Pozycję można nabyć w naszym sklepie internetowym. Aby nas wesprzeć, możecie zdeklarować się do comiesięcznej ofiary na realizację naszych celów i prowadzenie dalej naszego kanału. Dziękujemy za każde wsparcie. Ochotnego dawcę Bóg miłuje. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Któż jak Bóg?